Hej, hej, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na jeden z Waszych ulubionych filmów, czyli projekt Denko. A właściwie Denko. Tak jak ostatnio, <clears throat> no nie ostatnio, dobra. Tak jak w tym roku Wam obiecywałam, Denka będą pojawiały się częściej, ale będą po prostu mniejsze. I przygotowałam, słuchajcie, pierwszą część Denka. Czy ona jest taka bardzo mała? Nie, ale postaramy się, przepraszam, że się wiercę, postaramy się, słuchajcie, w miarę szybko przebrnąć przez te kosmetyki i opowiem Wam, czy mi się sprawdziły, czy nie. Więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam Was do oglądania dalej, subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, lajkowania, komentowania. Pod jednym z ostatnich denek było pytanie, czemu niektóre produkty są pogięte. Więc odpowiem tutaj, żeby już w komentarzach, słuchajcie, się nie, nie rozpisywać. Te produkty są przeze mnie zużywane. Są zużywane pod prysznicem. Na niektórych zostaje lekko osad. Ja się zawsze staram przynajmniej trochę te kosmetyki czyścić, żeby one nie były, wiecie, takie no brzydkie, tak, przed kamerą. Natomiast są takie produkty, czytaj żele pod prysznic z Ziai, które choćbym ja bym chciała, ja naprawdę bym je chciała, słuchajcie, odgiąć, ale ich się nie da odgiąć, bo jak je wyciśniemy do cna, jakby wykorzystamy cały ten, yy, ten żel, to one się po prostu zaginają. I ja, owszem, mogłabym tu na przykład <laughs> nalewać wody, potem wylewać i tak dalej, ale serio, no będą pogięte, musicie mi wybaczyć. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Naprawdę te produkty typu pianka na przykład, którą zaraz Wam pokażę, no nie będą pogięte, tak, bo z nich nie muszę nic wydostać. Natomiast żele pod prysznic, no mogą wyglądać tak. Więc woli wyjaśnienia, żebym się nie rozwodziła potem w komentarzach na ten temat. No i zacznijmy. Jak już wzięłam ten żel pod prysznic Ziai, to go Wam pokażę. I to jest ten żel pod prysznic, on będzie odbijał dosyć mocno światło. To jest krystaliczny żel pod prysznic i do kąpieli, oczyszczanie połączone z nawilżeniem. I to jest e, żel, który miał karite, olej z orzechów brazylijskich i makadamia. On, słuchajcie, pachniał jak solony karmel. Jak, albo nawet nie solony, jak karmel, po prostu jak karmel, jak karmel, jak tofi. Bardzo przyjemną miał formułę, jak na ziaję, bo taką dosyć gęstą, z taką lekką drobinką. On był lekko błyszczący, brązowy, bardzo fajny, e, przepięknie nawilżający i właśnie przepięknie pachnący. Bardzo mi się spodobał. Natomiast to był żel, który e, na przykład dla mnie teraz już nie, bo ja już trochę czuję wiosnę. Wiecie, no za oknem jest różnie, dzisiaj jest akurat ładniej. Mamy dzisiaj w ogóle pierwszy dzień wiosny, kiedy ja to nagrywam.
I ja już czuję tą wiosnę, wiecie, ja już chcę żeli pod prysznic owocowych, świeżych, kwiatowych, nie chcę takich ciepłych, otulających zapachów. A to był taki ciepły, otulający zapach, to jest dla mnie zapach e, zima, jesień, e, bardzo wczesna szarobura wiosna, więc ym, teraz już nie, natomiast myślę, że jesienią w tym roku wrócę do niego, bo bardzo mi się sprawdził, a nigdy wcześniej tego nie miałam. E, kolejny żel, który Wam pokażę w tym denku, znowu mam, słuchajcie, niestety pogięte opakowanie, no, no nie dam rady inaczej. To jest ten żel pod prysznic z Melado i to jest Juicy Melon i słuchajcie, to już jest dla mnie zapach wiosna, a właściwie nawet, nawet nie wiosna, lato. Tym pachnie lato, słuchajcie. To pachnie, jakbyście wzięli świeżego melona i po prostu sobie go wąchali. Przekroili, przekroili i wąchali świeżego melona. Nie arbuza, melona. Po prostu to tak pięknie pachnie żółtym melonem. No coś przepięknego. Ja uwielbiam zapach. Wiecie, to też trzeba lubić ten zapach. Nie każdy lubi zapach melona. Znam osoby, dla których melon śmierdzi wręcz, więc jeżeli nie lubicie tego zapachu, to nie. Ale jeżeli tak jak ja lubicie, to on naprawdę pachnie przepięknie. Do tego te żele są bardzo tanie, one są dostępne w Hebe na pewno, chyba gdzieś też na necie. One są naprawdę tanie, są bardzo wydajne, bo tu mamy pięćset? Chyba tak, pięćset mililitrów. E, mają fajną, gęstą formułę, więc są właśnie bardzo wydajne, bardzo dobrze domywają, nie uczulają, nie podrażniają, nie wysuszają nadmiernie skóry, więc mogę Wam bardzo, bardzo polecić. No a ten zapach boski. Naprawdę, jak lubicie takie melonowe zapachy, super. I jeśli chodzi o żele pod prysznic, to Was zasmucę w tym, dem-, w tym denku, ale to tyle, bo mam jeszcze w zanadrzu niedługo kolejne denko i tam też mam parę żeli pod prysznic, więc tak wiecie. Trochę posortowałam te kosmetyki, więc jeśli chodzi o żele pod prysznic, to tyle. Przejdźmy teraz może do tej pianki, którą Wam pokazałam, czyli pianka do mycia twarzy z marki Solverix z serii Age Reset. To jest, słuchajcie, pianka, którą ja trzymałam pod prysznicem bardzo, bardzo długo. Ja ją próbowałam wykończyć i ja jej wykończyć, słuchajcie, nie mogłam, więc jest niesamowicie wydajna i jest bardzo, bardzo fajna. Bardzo dobrze domywa nawet makijaż, nie ściąga tej skóry nadmiernie, nie, nie powoduje przesuszenia nadmiernego, a genialnie myje. Nie szczypie w oczy, bardzo delikatnie, znaczy wiecie, ja też jakby, no myłam oczy, ale wiecie, wiadomo, to nie, nie służy do takiego demakijażu jak olejek, że tam wiecie, sobie otwieracie oczy. Bez przesady, myślę, że nie, natomiast totalnie nie szczypie, świetnie się sprawdza do demakijażu, ma mieć też działanie lekko anti-aging, Natomiast, no wiecie, piankę nakładamy na chwilę i zmywamy wodą, więc ja w te takie działanie anti-aging bardzo mocno nie wierzę. Dla mnie ważne jest to, żeby ona dobrze domywała, była wydajna, nie podrażniała skóry, a tu naprawdę czułam, że ta skóra jest mega wymyta. E, więc naprawdę mogę Wam bardzo, bardzo polecić, jak szukacie dobrej pianki, to tą. Ja sama myślę, że po nią wrócę, bo tyle, ile ja starałam się ją zużyć pod prysznicem, to nie pamiętam, żebym z jakąkolwiek pianką tyle czasu sobie funkcjonowała. I ja już w pewnym momencie ją chciałam zużyć, bo chciałam przetestować dla Was kolejną rzecz, a nie mogłam, bo tu było tyle produktu. Ona jest też dość duża, bo ona ma dwieście mililitrów, a przez to, że to jest właśnie ta piankowa formuła, to jest super wydajna. Kolejna rzecz do demakijażu twarzy, to w miarę pójdziemy sobie, słuchajcie, tematycznie. To jest koktajl micelarny do demakijażu z Yumi. I to jest kolejna rzecz, która mi się naprawdę sprawdziła i mogę Wam bardzo polecić. Nie byłam pewna, czy to będzie fajne, a to się okazało naprawdę super. Nawilżające, ale też bardzo delikatne. W ogóle nie szczypało mnie w oczy, a bardzo dobrze domywało nawet wodoodporny makijaż. Do tego pięknie pachniało, jest bardzo fajnie, e, takie przystępne cenowo, jeśli chodzi o płyny micelarne. E, Morela i cytryna, naprawdę bardzo Wam polecam. Ja z Yumi miałam kilka produktów i na razie chyba większość albo wszystkie mi się sprawdziły, a ten naprawdę jest super. Jeden z moich, słuchajcie, nawet ulubionych, bym powiedziała teraz, płynów micelarnych. Oczywiście Eveline i czarny to jest e, hit hitów i po prostu ulubieniec wszechczasów. Natomiast ten myślę, że jakbym robiła e, film o na przykład pięciu ulubionych e, płynach do demakijażu, płynów, płynach micelarnych, to ten by się w tym e, filmie znalazł, bo naprawdę jest super. Też prawie, mm, prawie cały naturalny, bo dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego i wegański, co też jest bardzo ważne dla mnie. Przejdźmy może do włosów, potem pójdziemy przez ciało, do pielęgnacji twarzy, a na końcu zostawimy make-up. Jeśli chodzi o włosy, to mam, słuchajcie, odżywkę, która się u mnie nie sprawdziła w ogóle. I ja marzyłam, żeby, słuchajcie, ją zużyć. Zostawię sobie za-, opakowanie, bo tu sobie przeleję te refile, które Wam pokazywałam w holu, który poszedł pewnie wcześniej. I jest to ta odżywka. Słuchajcie, to jest odżywka regenerująca zniszczone włosy z Damma? Dharma? E, nie wiem, jak to się czyta, nie chcę przekręcać. I ja ją kupiłam. To jest koreańska pielęgnacja włosów. I ja miałam nadzieję, że to będzie odżywka jak te moje japońskie, że ona po prostu sprawi, że moje włosy będą piękne, łatwo się rozczesywały, gładkie, odżywione, nawilżone. Nie. I o ile, słuchajcie, u mojej na przykład koleżanki ona się sprawdzała genialnie i pięknie jej wygładzała włosy, to u mnie sprawdzała się tragicznie. Ja miałam pokołtunione włosy, nie mogłam ich rozczesać, no totalnie była dla mnie beznadziejna.
A dla niej cudowna. No to tylko pokazuje, że to, co mi się sprawdza, niekoniecznie komuś może i na odwrót. No nie, nie, ja więcej yy, nie kupię i w ogóle chyba nie mam ochoty już nic testować z tej marki, jak mam być szczera, bo po prostu się boję. A to miała być z jedwabiem odżywka, więc do włosów zniszczonych, wysokoporowatych, więc wszystko się zgadzało. Tylko nie efekt na, mojej, yy, na moich włosach, więc no ja po nią więcej nie sięgnę, opakowanie sobie zostawię z pompką, ale tak ogólnie nie polecam. Kolejna odżywka, która mi się sprawdziła bardzo średnio, ale była lepsza od tej, którą Wam przed chwilą pokazywałam, to jest ta odżywka. To jest odżywka z dziecięcej serii High Skin i to jest niesforne włosy odżywka. No przepiękne opakowanie, to na pewno. Ja mam z tej serii też szampon i on też mi się średnio sprawdza, ale wiecie, no ja nie mam dziecięcych włosów, więc jakby ja zawsze do tego podchodzę. Może się sprawdzi, może będzie hit, a może będzie fail. No i tutaj to było ok, ale nie robiło tak naprawdę, poza tym, że trochę nawilżało moje włosy, to nic specjalnego. Nie zauważyłam, żebym miała je super wygładzone, żeby super łatwo mi się rozczesywały. Bardzo ładnie pachną te produkty. I, i może do dziecięcych włosów, wiecie, będą fajniejsze. Nie mówię, że nie. Natomiast dla mnie były bardzo średnie. Dosyć fajny skład mają. Argininę, ekstrakt z ryżu, ekstrakt z aloesu. E, to była taka odżywka, że miałam, zużyłam, ale po nią więcej nie sięgnę. Nie zrobiła na mnie też ani super wrażenia, ani mnie bardzo nie zniechęciła do siebie. Jakbym miała wybrać między tymi dwoma, to zdecydowanie kupiłabym tą, ale na szczęście nie muszę wybierać i mogę mieć swoje ulubione. I jedną z moich ulubionych jest ta odżywka, którą Wam teraz pokażę. I teraz uwaga, słuchajcie, musiałam sobie przenieść mm, tą pompkę do innego produktu, bo niestety mi się zepsuła poprzednia, więc yy, będzie ogołocone trochę to opakowanie. Refleks jest. E, I to jest odżywka, słuchajcie, z Coco Palm. Ona tu oczywiście ma pompkę w normalnej wersji, ale ja, tak jak mówię, musiałam się, e, musiałam tutaj tą pompkę wyjąć, żeby przełożyć sobie do innego produktu. I to jest nabłyszczająca odżywka chroniąca kolor. <clears throat> Ja z Coco Palm miałam też taką serię pomarańczową i ona już była fajna, ale ta jest jeszcze fajniejsza. I ona jest w ogóle do włosów koloryzowanych. Ja, tak jak Wam mówiłam ostatnio w filmie, włosy koloryzowałam ostatnio w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc no już raczej włosów koloryzowanych stricte nie mam, ale miałam kiedyś poddawane zabiegom koloryzacji. I ta odżywka sprawdza się u mnie genialnie. Przepięknie nabłyszcza, przepięknie się rozczesują włosy po nich, po niej.
O, te wszystkie odżywki z Coco Palm mają taki specyficzny trochę zapach, bo to jest zapach jaśminu, ale to są takie kwiatowe zapachy, dosyć specyficzne. Nie każdemu będą się podobały. Mi się podobają, nie, albo mi przynajmniej nie przeszkadzają, bo to w zależności. Ten mi się nawet podoba, ten w pomarańczowej mi nie przeszkadzał. I to, co muszę Wam powiedzieć, to te produkty naprawdę działają bardzo dobrze na moje włosy. Ja widzę ogromną różnicę, kiedy stosuję te japońskie odżywki różne, ale między innymi tą, bo te włosy są bardziej błyszczące, wygładzone, odżywione. I ona jeszcze jest dodatkowo chroniąca przed promieniowaniem U V, więc fajna na lato. Nabłyszczenie, ochrona koloru, ochrona U V, odżywienie i efekt tafli. I ja się z tym zgadzam, naprawdę polecam Wam te odżywki z Coco Palm. Tak jak mówiłam, są różne rodzaje, można sobie dobrać. Jeszcze nigdy nie testowałam takiej w błękitnym opakowaniu i mnie ciekawi, muszę ją chyba przetestować kiedyś. I zużyliśmy w ogóle szampon, który wygląda bardzo na zmaltretowanego życiem. To jest w ogóle szampon, barwa ziołowa, szampon ziołowy skrzyp polny do włosów wypadających. Ja ten szampon kiedyś dostałam od swojej mamy. E, I słuchajcie, on, jak ja patrzę, to on wcale jakiegoś super składu nie ma, a on mnie, słuchajcie, nie podrażniał. Nie swędziała mnie skóra głowy po nim, nic mi się nie działo, był dla mnie po prostu dobry. To jest właśnie moja skóra głowy, o której ja Wam czasami mówiłam, że to naprawdę nie jest tak, że mnie jakiś konkretny jeden składnik uczula. Ja nawet miałam testy różnego rodzaju, ja jestem naprawdę bardzo uczuleniowcem na dużo produktów i bardzo dużo mam uczuleń krzyżowych. Czyli nie jeden preparat, nie jeden składnik mnie uczula, tylko na przykład dwa preparaty w kosmetyku albo trzy. I ja już to zauważyłam i bardzo ciężko jest to wyeliminować. I w związku z tym moja skóra głowy też jest taka specyficzna, że czasami produkty, które wcale nie mają super składu, u mnie się nie spra- sprawdzają super, a te, które mają super skład, sprawdzają się średnio. I tak już po prostu jest i nie wnikajmy w to, nie każdy używa tego, czego chce. Natomiast słuchajcie, no to naprawdę mnie zaskoczyło, bo ten szampon bardzo fajnie domywał włosy, ale bym powiedziała, że on był mocniejszy. E, nie podrażniał mnie, ja go bardzo lubiłam. E, w ogóle Barwa ma ciekawe te produkty i ja wiem, że one są dosyć polecane przez różne włosomaniaczki. Przepraszam Was, osad z prysznica, ale ten szampon naprawdę te, trochę stał pod prysznicem, myślę, że koło roku, bo ja miałam różne szampony pootwierane i go tak, wiecie, raz na jakiś czas używałam. I Barwa ma w ogóle fajne te produkty. Bardzo mnie kuszą te serie octowe i jajeczne. Znaczy właśnie ta seria octowa i ta seria jajeczna, więc jeżeli mieliście z Barwy te serie, to piszcie, bo mam ochotę je przetestować, jak Wam się sprawdziły.
Bardzo jestem ciekawa. E, I jeśli chodzi o włosy, to tyle. Przejdźmy do pielęgnacji ciała, bo jeśli chodzi o pielęgnację ciała, to tak, zużyłam, słuchajcie, dezodorant z Isany Mango i to jest dezodorant, który nie miał aluminium, jeśli dobrze pamiętam. E, tak, nie miał e, ani aluminium, alkohol miał. Nie miał aluminium po prostu, przepięknie pachniał. Bardzo lubiłam go używać i bardzo Wam polecam ogólnie te dezodoranty z, e, z Isany, jeśli e, nie szukacie w stu procentach naturalnych dezodorantów, ale na przykład unikacie aluminium, to Isana ma całkiem spory wybór takich bez aluminium dezodorantów, więc mogę Wam polecić. Ja bardzo lubiłam ten mango. I teraz w opozycji trochę, chociaż nie do końca w opozycji do tego, pokażę Wam już naturalny dezodorant w kremie i to jest Leśna Róża z marki Cztery Szpaki. W holu pokazywałam Wam, że kupiłam sobie w sumie kolejne dwa zapachy, ale jeden Wam pokazywałam i zużyłam już tą e, leśną różę. Zresztą co widać, proszę bardzo, żeby nie było. I muszę Wam powiedzieć, że to był bardzo fajny dezodorant, bo on, ja się go w ogóle bałam na początku. Raz, że bałam się, że on w ogóle nie będzie trzymał potu w, ry- w ryzach, jak ja to zawsze mówię, tak? Czyli nie będzie działał w dobry sposób. A dwa, że y, bałam się, że on będzie śmierdział różą. Wiecie co, jak ja kocham róże naturalne i uwielbiam taki zapach naturalnej róży, to bardzo nie lubię y, różanego zapachu w kosmetykach. Ale on bardziej pachnie lasem niż różą, przez co naprawdę bardzo przyjemnie mi się go używało i jak użyłam go rano, to miałam cały dzień spokój, nic się nie działo do momentu, kiedy brałam prysznic. Szukacie takich naturalnych na bazie ziemi okrzemkowej dezodorantów, to te z czterech szpaków są super. Użyłam nawilżający balsam brązujący do ciała z marki Eveline. I to jest balsam, który ja bardzo lubię i ja już nie wiem, ile opakowań przeszłam w swoim życiu, bo to jest balsam moim zdaniem idealny. On nadaje bardzo naturalny efekt opalenizny, stopniowo opala nam tą skórę, nie robiąc zacieków, plam i bardzo szybko, raz, że się wchłaniając, a dwa, możemy stopniować sobie w dosyć szybki sposób opaleniznę, bo nawet jak chcemy tego samego dnia sobie go nałożyć dwa razy, to ta opalenizna nam się ładnie wystopniuje, natomiast nie będzie to efekt jak po samoopalaczu. Dlatego bardzo, bardzo Wam polecam i ja mówię, to już jest na pewno moje chyba piąte albo szóste opakowanie. Mam kolejne w łazience. Jak chcę się przybrązowić, to bardzo sięgam często po ten balsam. I ja do niego wróciłam po jakimś czasie i nie żałuję i nadal uważam, że to jest chyba najlepszy produkt z całej tej serii, bo o ile piankę używałam i była fajna, to pianka miała to do siebie, że potrafiła gdzieś ten zaciek zostawić, a ten balsam nie, więc mogę Wam go naprawdę polecić. Więc dalej mam dwa kremy, a właściwie produkty do twarzy, które zużyłam. Jeden jest to Dermoprotektor balsam do twarzy i ciała. Ja go dostałam z rok temu od mojej mamy i go tak używałam, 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 wykończyć nie mogłam, ale udało się i to jest moim zdaniem naprawdę bardzo fajny produkt.
Nie, produkt, który jeśli potrzebujecie właśnie do twarzy i ciała, sprawdzi się świetnie. Jeśli tylko do twarzy, to mam wrażenie, że te inne kremy z Cetaphilu są chyba jeszcze odrobinę fajniejsze, chociaż ten dermoprotektor też bardzo mi się sprawdził. On mi się sprawdził w momencie, kiedy zaburzyłam sobie barierę hydrolipidową, kiedy miałam bardzo dużo przesuszeń, to on niesamowicie dobrze nawilżył mi skórę, e, przywrócił właśnie taką... Em, przywrócił równowagę, nie, nie miałam tej skóry ściągniętej, nie miałam szorstkiej, suchej, bardzo dobrze nawilżył, nie zapchał mnie, nie zapchał porów, co jest bardzo ważne. E, natomiast to jest produkt, który się dosyć długo wchłania i ta buzia jest trochę taka, wiecie, tłusta. E, mi to nie przeszkadzało, ale mówię, bo są osoby, które, którym by to przeszkadzało. Ja tego produktu używałam tylko na noc. Na dzień bym się nie odważyła, bo przy mojej skórze niestety, ale obawiam się, że byłby problem z tym, że po prostu makijaż by mi zjeżdżał. Ale do stosowania na noc super, bardzo fajny produkt. Myślę, że kiedyś sobie po niego jeszcze wrócę, jeśli będę miała właśnie takie problemy, bo sprawdził mi się świetnie. Kolejny produkt, który Wam pokażę, jest to krem z Bandi, który miałam ze sobą, słuchajcie, na wakacjach w Grecji. I tak jak Wam mówiłam <clears throat> w ostatnich filmach, ja staram się ostatnio wydenkować produkty, które już mam otwarte i nie otwierać nowych, żeby po prostu, no wiecie, jak najwięcej ich wykorzystać i ich nie zmarnować. W związku z tym właśnie wykańczam takie kremy typu ten Cetaphil, typu ten krem, które już miałam napoczęte, trochę miałam um, ich użytych, ale nie do końca. I udało mi się w końcu zużyć ten krem rozjaśniający przebarwienia z kurkumą z marki Bandi. I to był krem, który mi się totalnie nie sprawdzał, słuchajcie, e, ale znalazłam na niego sposób. Używałam go na dzień z bardzo bogatym serum, z mocnym kremem z filtrem, tylko ten krem z filtrem był taki bogaty. To nie był żelowy krem z filtrem, to musiał być mocno nawilżający krem z filtrem, bo ten krem mnie nie nawilżał. On był dla mnie zbyt, ym, zbyt słaby. I pomimo mojej mieszanej cery, on był dla mnie po prostu totalnie nienawilżający. Nie zauważyłam, żeby on jakoś mocno nie przywracał jaśniejszy, młodszy i wypoczęty wygląd. Nie zauważyłam tego wygładzenia, przeciwdziałania przesuszeniu i drobnym e, zmarszczkom. No nie. I jak ja lubię bardzo dużo produktów z marki Bandi i one mi się sprawdzają często bardzo dobrze, nawet w następnym denku będę Wam pokazywała rzecz, która mi się świetnie sprawdza, to ten produkt, mm, no nie sprawdził mi się. No co mam Was y, okłamywać? Ja bym sobie darowała i wybrała inne kremy. Krem z elastyną z tej... Elastyną? Tak, taki kolagenowy z elastyną z tej serii jest dużo fajniejszy, więc jeżeli macie do wyboru ten, a tamten, to wybierzcie tamten, ten odpuśćcie. No mówię, nie zauważyłam ani rozjaśnienia przebarwień, ani nawilżenia, ani wygładzenia, więc Wymęczyłam się, muszę Wam powiedzieć, żeby go zużyć, a nie chciałam go po prostu wyrzucać. Na ręce też, słuchajcie, się nie nadawał, bo był za słabo nawilżający. I jeżeli chodzi o pielęgnację, to tyle. Teraz mam taki, w sumie, no może nie do końca tyle, bo teraz mam produkt, który jest pielęgnacyjny, ale trochę już wchodzimy w makijaż. I jest to balsam opatrunek do ust, o ten z serii egipskiej. dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Naturalny opatrunek do ust. Ja go już zużyłam, to już moje chyba drugie czy trzecie opakowanie. I to jest bardzo dobry, taki olejkowy balsam, leciutki, ale niesamowicie dobrze nawilżający usta. Jeżeli potrzebujecie coś właśnie, co będzie Wam uspokajało, wyciszało usta, bo na przykład macie pękające, bolące, to to jest jeden z takich produktów. On pachnie, z tego co pamiętam, dosyć ładnie. Tak, on dosyć ładnie pachnie, norm, taki ma neutralny smak, zapach, nie, nie przeszkadza na ustach, a naprawdę daje niesamowity efekt, więc jak szukacie czegoś takiego, co Wam te usta dobrze nawilży w drogerii, to jak najbardziej mogę ten produkt polecić. I w ogóle teraz będzie śmiesznie, bo tak jak robię projekt Denko w pielęgnacji, tak robię trochę, słuchajcie, w kolorówce. Przed sprząta-, sprzątaniem toaletki, bo pewnie niedługo się zabiorę za takie filmy ze sprzątaniem toaletki. No, chcę trochę poopróżniać, trochę wydenkować różnych produktów. I słuchajcie, mam tu dwa rodzaje produktów, czyli mgiełki utrwalające i pudry. Nic więcej już nie mam w tym denku, ale pokażę Wam. I mam tak, dwie mgiełki, które udało mi się wykorzystać i jedna to jest mgiełka z marki Max and More, ym, i to jest fixing spray, który kiedyś tam dla Was testowałam w teście kosmetyków z Action. A druga mgiełka jest z marki Bell i to jest Mojito z jakiejś serii limitowanej, przypuszczam, że chyba wiosennej albo letniej z tamtego roku. I obie mgiełki były bardzo fajne, e, takie dosyć mocno utrwalające. Ta pięknie pachniała, z Bell ta nie pachniała pięknie, e, ale ładnie tak zdejmowały pudrowość i trochę utrwalały make-up. Obie nie były jakieś wybitnie utrwalające, są lepsze utrwalające spraye, natomiast były naprawdę przyzwoite, przyjemnie mi się je wykańczało, przyjemnie mi się ich używało. Mogłabym je kupić spokojnie, e, ponownie, gdybym potrzebowała. Ja w ogóle rzadko, słuchajcie, mgiełek utrwalających używam na co dzień. E, raczej używam ich na jakieś większe wyjścia. E, nie mam też zazwyczaj problemu z taką bardzo dużą pudrowością na twarzy make-upu, więc rzadko po prostu spryskuję tą mgiełką, co może jest błędem, nie mówię, że nie, ale, e, te dwie były naprawdę ok.
I zużyłam, słuchajcie, a właściwie wykończyłam e, dwa pudry. I jeden puder to jest puder, który już długo, naprawdę długo, długo leżał u mnie w toaletce, bo go zawsze oszczędzałam na wyjątkowe okazje i muszę sobie kupić, słuchajcie, ponownie, tylko nie wiem, czy w tym odcieniu, czy może w innym. I jest to, słuchajcie, nic innego jak Huda Beauty. I ja mam tutaj Sugar Cookie. Ten puder już naprawdę na pewno ponad osiemnaście miesięcy u mnie leżał w toaletce. Wykończyłam go dosłownie, miałam go niedużo, więc użyłam go może dwa trzy razy i skończyłam. I to był puder moim zdaniem najlepiej matujący, przepięknie wygładzający, jaki ja miałam z tych pudrów wysokopółkowych. Bardzo kusi mnie teraz ta pomarańczowa i brzoskwiniowa wersja i myślę, że sobie kupię, bo no już chodzą za mną dłuższy czas, a te pudry z Hudy były naprawdę, są naprawdę bardzo dobre, przynajmniej ten sprawdzał mi się genialnie. On dodawał każdemu podkładowi plus dziesięć. Naprawdę świetny był, bardzo mało było go potrzeba, żeby, żeby ten podkład utrwalić, a naprawdę też na długo bardzo starczał. Ja go w pewnym momencie używałam codziennie i bardzo długi czas. Potem zaczęłam więcej testować na YouTubie i zaczęłam po prostu innych produktów używać, ale ten mogę Wam bardzo polecić, jeżeli macie ochotę na puder wysokopółkowy, to ten z Huda Beauty bardzo fajny. I teraz, żeby trochę y, zrobić przejście do tańszych rzeczy, to na koniec mam dla Was y, puder z Hebe, który testowałam dla Was nie tak dawno na kanale. I to jest puder transparentny, sypki, utrwalający, który jest świetny. To jest produkowany przez Paese puder dla marki, dla Hebe i słuchajcie, one są genialne. W ogóle to jest chyba jeden z lepszych pudrów, jaki ja mogę teraz w Hebe kupić, jak mam być szczera. To jak on utrwalał makijaż, jak on pięknie wygładzał, porównywalne było do tych pudrów wysokopółkowych. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę chyba przejdę się, bo w ogóle kończę już pudry, bo też wykańczam teraz te różne, które mam otwarte i zaczynają mi się kończyć. I chyba się przejdę i kupię sobie właśnie ten, bo on, jeśli chodzi o takie drogeryjne pudry, ostatnio mi się najlepiej sprawdzał, więc bardzo Wam polecam. Jak szukacie dobrego pudru sypkiego w dobrej cenie, to ten jest super. Też zapraszam na tamten film, tam Wam dokładnie pokazuję kolor, jak on pracuje na twarzy. Podlinkuję Wam ten film tutaj gdzieś na górze. I to już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało takie denko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trochę krótsza forma, tak jak woleliście, za to częstsza. E, piszcie, czy coś z tych kosmetyków mieliście, coś używaliście, czy coś Was zaciekawiło. Do zobaczenia. Pa, pa!